Stare, opuszczone tereny metodynistów. Ziemia owiana tajemnicą i pogłoskami od 15 lat. Mało kto zna o niej prawdę. Jeden koń, który chce ją wszystkim pokazać, jak i udowodnić, że ktoś musi ponieść odpowiednie konsekwencje za jej przeszłość. Jest on bardzo zawzięty w tym celu, ale czy aby na pewno może być to takie łatwe? Nie każdy sądzi, że to, co robi, jest słuszne bądź odpowiednie. Nawet jego najbliżsi.
Z tego, co słyszałam, jego wiek nie jest odpowiedni na to.
Czy czasem to nie jest ten dzieciak od Xaverusa?
Ha! Jak to dziecko. Jego robota nie wygląda zbytnio na taką, którą mógłby wykonać dzieciak.
Coś tym razem nie potrafię ci do końca zaufać. Ale dobra, niech już będzie na twoim. W sumie jak zawsze.
Nie wiem, skąd znasz tą klacz, ani jakie masz z nią relacje, ale mogę dać ci słowo, że widziałam ją kiedyś w towarzystwie, za jakim raczej nie przepadasz. Radzę trzymać się na dystans, bo nigdy nie wiadomo, jak to się skończy.
Brzmi jednocześnie przydatnie, ale i strasznie niepodobnie do ciebie. Niepodobne do ciebie jest też to, że ktoś ci w czymś był w stanie pomóc. Mniejsza, znając ciebie, coś szczególnego cię w niej zainteresowało. Mogłabym poznać, jakie imię nosi?
Ale jedna klacz, z którą przypadkowo złączył swą ścieżkę, wydaje się w końcu rozumieć i popierać jego zamiary. Ich ścieżka łączy się na dłuższy czas, ale czy na pewno była tak szczera i przetrwa do końca?
Naprawdę mam cię serdecznie dość. Mam nadzieję, że ten czas minie jak najszybciej.